Dzień dobry, Maciej Wiśniewski, witam Państwa i zapraszam na program Sport w Lubinie, w którym o dniu otwartym hali widowiskowo-sportowej oraz meczach Zagłębia Lubin piłkarzy nożnych i ręcznych mężczyzn, a teraz hymn Zagłębia.
Zagłębie! Prędzej kopalnia wydobycie wstrzyma, prędzej mnie kochać przestanie rodzina, prędzej koryta i Silnica, prędzej opuszczą mnie chęci do życia, prędzej mnie kumple nie będą szanować, prędzej mi piwo przestanie smakować, niż liczyć się w ręczną przestanie ma drużyna, jedyne ukochane Zagłębie z Lubina! Zagłębie to potęga, Zagłębie to rodzina. Kiedy jesteśmy razem, nic nas nie powstrzyma. Zagłębie jest powietrzem, którym chcę oddychać. Krzyknijmy za czerwoną, niech będzie nas nic słychać. Zagłębie to rodzina! Rodziny nikt nie powstrzyma! Prędzej królem strzelców Superligi zostanę, rzucając w sezonie ponad dwieście bramek. Prędzej zrobię więcej niż Henryk Kropiński dla lokalnego sportu, dla lubińskiej piłki. Prędzej dam powiesić się polityce, prędzej zbieraniem znaczków się zachwycę, niż liczyć się w ręczną przestanie ma drużyna, jedyne ukochane Zagłębie z Lubina! Zagłębie to potęga, Zagłębie to rodzina. Kiedy jesteśmy razem, nic nas nie powstrzyma. Zagłębie jest powietrzem, którym chcę oddychać. Krzyknijmy za czerwoną, niech będzie nas nie słychać. Zagłębie to rodzina!
Rodziny nikt nie powstrzyma! I wszyscy! Zagłębie to potęga, Zagłębie to rodzina, kiedy jesteśmy razem, nikt nas nie powstrzyma. Zagłębie jest powietrze, którym chcę oddychać, krzyknijmy zatem mocno, niech będzie na tym słychać! Zagłębie to rodzina! Rodziny nikt nie powstrzyma!
Zagłębie to rodzina, rodziny nikt nie powstrzyma. E, to był dzień otwarty Zagłębia w nowej hali, a my zobaczmy spotkanie K G H M Zagłębie Lubin, Chrobry Głogów, derbowe spotkanie, a potem Zagłębie Wybrzeże Gdańsk. Gol. La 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 la. Zagłębie gol. La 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 la. Zagłębie gol. Najpierw derbowy pojedynek w pierwszej lidze piłkarskiej. K G H M Zagłębie Lubin wygrało na szczęście z Chrobrym Głogów. Gola strzelił Krzysztof Piątek w siedemdziesiątej czwartej minucie. No właśnie, w siedemdziesiątej czwartej minucie z rzutu rożnego.
Yy, brawo, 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 ale to nie jedyny powód do zadowolenia, ponieważ yy, Zagłębie Lubin, M K S Zagłębie Lubin yy, zremisowała z Wybrzeżem Gdańsk trzydzieści jeden trzydzieści jeden. To prowadzenie Zagłębiu wywarł, wydarł Piotr Papaj, bo przypomnę, Zagłębie do przerwy prowadziło siedemnaście, siedemnaście do trzynastu. Następny mecz M K S Zagłębia Lubin w Superlidze i na nowej hali dwudziestego drugiego października, dwudziestego drugiego września, a kobiet dwudziestego czwartego października, to pierwszego do czwartego. I no i jeszcze zapraszam na, y, ha, na lubińską halę i pod halę w ten weekend badminton i inne imprezy okolicznościowe. Między innymi będzie Kamil Bednarek, w nie-, ale to już w niedzielę. Zapraszam, cześć!